Warszawski dworzec centralny tętnił życiem jak zawsze w czwartkowe popołudnie. Tysiące ludzi przemieszczało się przez główną halę, każdy pochłonięty własnymi sprawami i pośpiechem codziennego życia. Wśród tego chaosu szedł powoli starszy mężczyzna, opierając się na eleganckiej lasce z rzeźbioną główką. Stefan Zawadzki miał osiemdziesiąt dwa lata, ale w jego postawie nadal było coś z dawnej militarnej dyscypliny. Ubrany w granatowy płaszcz i niewielką czapkę, wyglądał jak człowiek z innej epoki. W prawej ręce trzymał starą skórzaną teczkę, która towarzyszyła mu od dziesięcioleci. Stefan nie był zwykłym emerytem. Przez czterdzieści lat służył w polskim wojsku, dochodząc do rangi generała brygady. Jego kariera była naznaczona tajnymi misjami, służbą w różnych częściach świata i odpowiedzialnością za bezpieczeństwo państwa. Teraz, po latach na emeryturze, żył skromnie w małym mieszkaniu na przedmieściach Warszawy. Tego dnia Stefan jechał do ministerstwa, aby załatwić sprawę związaną z jego emeryturą wojskową. Dokumenty w teczce były ważne. Dotyczyły korekty jego świadczeń, które przez lata były błędnie naliczane. Po miesiącach biurokracji w końcu otrzymał wezwanie na spotkanie z odpowiednią komisją. Dworzec był dla niego miejscem pełnym wspomnień. Stąd wyjeżdżał na swoją pierwszą misję zagraniczną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Tutaj wracał po każdej służbie, witany przez żonę, która zmarła pięć lat temu. Teraz szedł sam, ale z godnością człowieka, który całe życie służył swojemu krajowi. Gdy zbliżał się do wyjścia prowadzącego do metra, nie wiedział, że za kilka minut jego spokojne życie zostanie całkowicie wywrócone do góry nogami przez młodego strażnika, który nie miał pojęcia, z kim ma do czynienia. Przy głównym wyjściu z dworca stał dwudziestotrzyletni strażnik Paweł Kowalski, który pracował w ochronie już od dwóch lat. Był to młody człowiek o agresywnym usposobieniu, który traktował swoją pracę jako sposób na udowodnienie wszystkim, jak ważny i potężny może być. Miał tendencję do nadużywania swojej niewielkiej władzy, szczególnie wobec starszych osób, które uważał za słabe i bezbronne. Paweł zauważył Stefana, gdy ten powoli przechodził przez główną halę. W oczach strażnika starszy mężczyzna wyglądał jak typowy emeryt, prawdopodobnie żebrak lub włóczęga, który przesiaduje na dworcu, przeszkadzając normalnym podróżnym. Jego skromny wygląd i powolny chód wzbudziły w Pawle irytację. Stefan zbliżał się do bramek prowadzących do metra, gdy strażnik zagrodził mu drogę. Starszy mężczyzna spojrzał na niego ze zdziwieniem, nie rozumiejąc, dlaczego młody człowiek go zatrzymuje. W jego oczach nie było agresji, tylko spokojna ciekawość. „Hej, dziadek”, powiedział Paweł z pogardą. „Co ty tu robisz? Dworzec to nie dom spokojnej starości. Stefan wyprostował się, mimo że kręgosłup sprawiał mu ból. Przez całe życie nauczył się, że spokój i godność są najlepszą odpowiedzią na agresję. „Młody człowieku, jadę do ministerstwa na ważne spotkanie”, odpowiedział spokojnie. Paweł parsknął śmiechem. Do ministerstwa?
Jasne. A ja jestem premierem. Słuchaj, stary, nie rob sobie ze mnie jaja. Widzę takich jak ty co dzień. Przesiadujecie tutaj, żebracie, przeszkadzacie ludziom. Stefan poczuł, jak gniew powoli w nim narasta, ale utrzymał spokój. Nie po to przeżył tyle lat w wojsku, żeby teraz dać się sprowokować przez arogancką młodzież. Mam ważne dokumenty i spotkanie o określonej godzinie, powiedział cicho, ale stanowczo. Dokumenty? Zaśmiał się strażnik. Pokaż te swoje ważne dokumenty, dziadku. Stefan otworzył swoją teczkę i wyciągnął oficjalne pismo z Ministerstwa Obrony Narodowej. Było to wezwanie na spotkanie Komisji do Spraw Emerytur Wojskowych, podpisane przez wysokiego rangą urzędnika. Dokument był autentyczny, ze wszystkimi pieczęciami i numerami referencyjnymi. Paweł rzucił okiem na papier, ale nie fatygował się jego dokładnym przeczytaniem. W jego mniemaniu każdy dokument można było podrobić, szczególnie jeśli chodziło o starszych ludzi, którzy próbowali oszukać system. Widział już wcześniej fałszywe dokumenty i był przekonany, że ma do czynienia z kolejnym oszustem. Nice try, dziadek, powiedział z pogardą, oddając dokument. Ale takie rzeczy można wydrukować w każdej kserokopiarni. Myślisz, że jestem głupi? Stefan poczuł, jak jego cierpliwość się kończy. Przez całe życie walczył o honor polski mundur. A teraz młody chłopak, który prawdopodobnie nigdy nie służył nikomu innemu niż sobie, ośmieszał jego służbę. To oficjalny dokument wydany przez ministerstwo, powiedział, starając się zachować spokój. Oficjalny? Zaśmiał się Paweł jeszcze głośniej. Stary, może jeszcze powiesz mi, że jesteś generałem? Ironia losu sprawiła, że Paweł trafił dokładnie w prawdę. Stefan rzeczywiście był generałem, choć w stanie spoczynku, ale nie zamierzał się tym chwalić przed aroganckim strażnikiem. Jego ranga była dla niego źródłem dumy, ale także odpowiedzialności, która nie pozwalała mu na popisywanie się przed cywilami. Czy mógłbym przejść? Zapytał Stefan z godnością. Nie chcę spóźnić się na spotkanie. Paweł jednak był już rozkręcony. Widział, że przyciąga uwagę innych podróżnych i cieszył się tym, że może pokazać swoją władzę. Nie, nie możesz przejść. Dworzec to miejsce dla podróżnych, nie dla żebraków. W tym momencie Stefan poczuł, że sytuacja wykracza poza zwykły konflikt. Ten młody człowiek nie tylko go obrażał, ale także blokował mu drogę do wypełnienia obywatelskich obowiązków. Atmosfera wokół zaczęła się zagęszczać, gdy kilku przechodniów zatrzymało się, obserwując nietypową sytuację. Stefan stał spokojnie, ale w jego oczach dało się zauważyć rosnące napięcie. Przez dekady nauki w wojsku wykształcił w sobie umiejętność kontrolowania emocji, ale młody strażnik sprawdzał granice jego cierpliwości. Paweł, zachęcony uwagą gapiów, postanowił zaostrzać sytuację. Podszedł bliżej do Stefana, wykorzystując swoją przewagę fizyczną i młodość. Słuchaj, dziadek, albo stąd spierdalasz, albo wezwę policję i powiem, że zakłócasz porządek. Stefan spojrzał na niego z tym szczególnym spokojem, który charakteryzował ludzi przyzwyczajonych do podejmowania trudnych decyzji pod presją.
Młody człowieku, radzę ci się uspokoić. Nie chcesz robić czegoś, czego później będziesz żałował. Te słowa, wypowiedziane cicho, ale z autorytetem, który Stefan nabył przez lata dowodzenia, powinny były ostrzec Pawła. Ale młody strażnik był zbyt zaślepiony własną arogancją, żeby dostrzec niebezpieczeństwo. Groźby? Zaśmiał się Paweł. Stary draniu, ty mi grozisz? Wiesz, z kim rozmawiasz? Pytanie było bardzo ironiczne, bo to Stefan wiedział dokładnie, z kim rozmawia. Z młodym, niedoświadczonym chłopakiem, który prawdopodobnie nigdy nie stanął przed prawdziwym wyzwaniem. Ale Paweł nie miał pojęcia, że ma przed sobą człowieka, który dowodził operacjami wojskowymi i podejmował decyzje o życiu i śmierci. Wiem dokładnie, z kim rozmawiam, odpowiedział Stefan cicho. Pytanie brzmi, czy ty wiesz? Paweł był już całkowicie rozeźlony. W jego umyśle ten stary człowiek przekroczył wszelkie granice przyzwoitości, ośmielając się mu odpowiadać. Nie mógł tego znieść, szczególnie przy ludziach, którzy obserwowali całą scenę. Dosyć tego, krzyknął Paweł. Masz pięć sekund, żeby stąd zniknąć, albo cię wyniosę. Stefan nie ruszył się z miejsca. Stał spokojnie, opierając się na lasce, patrząc na młodego strażnika oczami człowieka, który widział już rzeczy, o których Paweł nie miał pojęcia. Paweł, coraz bardziej wściekły na spokój starszego mężczyzny, popełnił błąd, który miał zmienić jego życie na zawsze. Bez ostrzeżenia pchnął Stefana obiema rękami w klatkę piersiową z taką siłą, że osiemdziesięciodwuletni mężczyzna zachwiał się i musiał złapać równowagę, opierając się ciężko na lasce. Wszyscy świadkowie wydarzeniu zaniemówili. Atak na bezbronnego starszego człowieka był czymś tak szokującym, że przez chwilę na dworcu zaległa cisza. Stefan, mimo że udało mu się utrzymać na nogach, był wyraźnie wstrząśnięty tym atakiem. W tym momencie coś w Stefanie się zmieniło. Przez całe życie był człowiekiem spokojnym, ale także człowiekiem, który nie pozwalał się poniżać. Wziął głęboki oddech i spojrzał na Pawła wzrokiem, który generał Zawadzki używał wobec niesubordynowanych żołnierzy. Bardzo duży błąd, powiedział Stefan cicho, ale jego głos był teraz inny. To nie był już głos staruszka, ale głos człowieka przyzwyczajonego do wydawania rozkazów. Bardzo, bardzo duży błąd. Paweł, zamiast się uspokoić, poczuł jeszcze większą wściekłość. Jak śmie ten stary człowiek go straszyć? Czy ty mi grozisz? Staremu draniu ja cię... Ale Stefan już się odwrócił. Wyjął z kieszeni telefon. Niezwykły telefon, ale wojskowy aparat z specjalnymi zabezpieczeniami. Wybrał numer, który był zapisany w jego pamięci od lat. Tu generał Zawadzki. Powiedział do telefonu, a jego głos odbił się echem po hali dworca. Mam sytuację wymagającą natychmiastowej interwencji. Paweł zastygł w miejscu.
Słowo generał uderzyło w niego jak grom z jasnego nieba. Przez chwilę myślał, że się przesłyszał, ale sposób, w jaki Stefan trzymał telefon i ton jego głosu nie pozostawiały wątpliwości. Dworzec centralny, główna hala, kontynuował Stefan. Zostałem napadnięty przez strażnika. Tak, jestem gotów złożyć oficjalną skargę. Rozłączył telefon i spojrzał na Pawła, który stał teraz blady jak ściana. Paweł czuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Słowo generał wciąż odbijało się echem w jego głowie, ale jego umysł desperacko próbował znaleźć inne wytłumaczenie. Może to był żart? Może stary człowiek zmyślał, próbując go nastraszyć? Stefan stał spokojnie, ale jego postawa była teraz zupełnie inna. Zniknęła rezerwa starszego mężczyzny, a pojawiła się pewność siebie i autorytet, które były efektem czterdziestu lat dowodzenia. Jego oczy nie wyrażały już żadnej pobłażliwości, tylko zimną ocenę sytuacji. Wokół nich zaczęło gromadzić się więcej ludzi. Ktoś nagrywał całą scenę telefonem, inni szeptali między sobą, próbując zrozumieć, co się dzieje. Słowo o tym, że na dworcu doszło do incydentu z udziałem generała, zaczęło się szybko rozchodzić. Paweł próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Słuchaj, stary, czy jak tam, to nie może być prawda. Generał? Generał by nie jeździł sam pociągiem. Stefan spojrzał na niego z tym samym spokojem, z jakim mierzył wrogów na polach bitew. Generałowie także są obywatelami tego kraju. Także mają prawo do godnego traktowania. W tym momencie do głównej hali dworca wbiegli funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei. Byli to starsi, doświadczeni mężczyźni, którzy natychmiast rozpoznali powagę sytuacji. Główny oficer, sierżant Kowalczyk, podszedł do Stefana i zasalutował. Panie generale, zostaliśmy poinformowani o incydencie. Czy jest pan ranny? Paweł poczuł, jak jego nogi robią się jak z waty. Salut. Panie generale. To nie mógł być żart. Ten starszy mężczyzna, którego pchnął, rzeczywiście był generałem polskiej armii. Stefan skinął głową w kierunku sierżanta. Fizycznie jestem w porządku, ale zostałem zaatakowany przez tego strażnika bez jakiegokolwiek powodu. Chciałem tylko przejść na swoje spotkanie w ministerstwie. Sierżant Kowalczyk spojrzał na Pawła wzrokiem pełnym dezaprobaty. Który to strażnik, panie generale? Stefan wskazał na Pawła, który stał teraz czerwony ze wstydu i strachu. Ten młody człowiek. Nazwał mnie żebrakiem, ośmieszył moje dokumenty, a na końcu mnie pchnął. Sierżant Kowalczyk podszedł do Pawła z miną, która nie wróżyła nic dobrego. Jako doświadczony funkcjonariusz natychmiast zrozumiał wagę sytuacji.
Napad na generała, nawet w stanie spoczynku, był sprawą, która mogła mieć poważne konsekwencje nie tylko dla sprawcy, ale dla całej instytucji. Posterunkowy Kowalski, powiedział sierżant oficjalnym tonem. Czy to prawda, że zaatakował pan tego dżentelmen? Paweł otwierał i zamykał usta jak ryba wyrzucona na brzeg. Nie wiedział, co powiedzieć. Wcześniej był taki pewny siebie, a teraz czuł się jak dziecko złapane na gorącym uczynku. Ja... ja nie wiedziałem. On wyglądał jak... Jak kto? Przerwał mu sierżant. Jak obywatel polskiego państwa, który ma prawo do szacunku. Czy może jak żebrak, który można bezkarnie poniżać? Stefan obserwował całą scenę z mieszanką smutku i determinacji. Nie chodziło mu o osobistą satysfakcję z ukarania młodego strażnika. Chodziło o coś znacznie ważniejszego. O szacunek dla munduru, który nosił przez czterdzieści lat i dla wszystkich innych weteranów, którzy mogli doświadczyć podobnego traktowania. W tym momencie przez główne wejście do dworca wszedł major Andrzej Mazur, oficer łącznikowy z Ministerstwa Obrony Narodowej. Stefan zadzwonił do niego zaraz po incydencie, wiedząc, że sprawa wymaga oficjalnej interwencji. Major Mazur podszedł do Stefana i zasalutował z należytym szacunkiem. Panie generale, jak tylko otrzymałem pana telefon, natychmiast się tu udałem. Czy może pan opisać, co się wydarzyło? Stefan opowiedział całą historię spokojnie i rzeczowo, nie przesadzając ani nie minimalizując faktów. Mówił jak oficer składający raport, precyzyjnie i bez emocji. Jego relacja była tym bardziej druzgocąca dla Pawła, że była tak spokojną i wiarygodną. Rozumiem, powiedział major po wysłuchaniu relacji. To jest sprawa dla wojskowej policji. Atak na oficera, nawet w stanie spoczynku, to przestępstwo przeciwko państwu. Paweł poczuł, jak jego życie się wali. Wojskowa policja. To brzmiało znacznie gorzej niż zwykły mandat czy nagana w pracy. Major Mazur wyciągnął telefon i wykonał kilka szybkich rozmów. Stefan stał obok, obserwując ruchy na dworcu, który powoli wracał do normalności. Ludzie wciąż gapili się na ich grupę, ale życie dworca toczyło się dalej. Pociągi przyjeżdżały i odjeżdżały, pasażerowie spieszyli się do swoich celów. Paweł stał jak skamieniony, obserwowany przez swoich przełożonych z ochrony dworca. Sierżant Kowalczyk już przygotowywał oficjalny raport z incydentu, który miał być przekazany do zarządu P K P oraz do odpowiednich władz. Sprawa nabierała rozmachu, jakiego młody strażnik nigdy nie przewidywał. Panie generale, powiedział major Mazur, zostanie wszczęte postępowanie w tej sprawie. Czy życzy pan sobie złożyć oficjalną skargę?
Stefan zastanowił się przez chwilę. Patrzył na Pawła, który stał blady i przerażony, prawdopodobnie po raz pierwszy w życiu zdając sobie sprawę z konsekwencji swoich działań. Przez lata Stefan nauczył się, że sprawiedliwość nie zawsze oznacza zemstę. Chcę, żeby ta sprawa była potraktowana oficjalnie, powiedział Stefan. Ale nie chodzi mi o zniszczenie życia tego młodego człowieka. Chodzi mi o to, żeby zrozumiał, że każdy obywatel zasługuje na szacunek. Major przytaknął. Rozumiem pana stanowisko. Będzie prowadzone postępowanie, ale uwzględnimy pana podejście do sprawy. W tym momencie przez główne wejście dworca wszedł inny oficer, pułkownik Janusz Nowak z wojskowej policji. Jego pojawienie się oznaczało, że sprawa jest traktowana bardzo poważnie. Pułkownik podszedł do Stefana i zasalutował z pełnym szacunkiem. Panie generale, pułkownik Nowak, wojskowa policja. Zostałem poinformowany o incydencie i przyszedłem osobiście zbadać sprawę. Paweł obserwował tę paradę oficerów z rosnącym przerażeniem. Każdy nowy mundur oznaczał, że jego sytuacja staje się coraz gorsza. Zaczął rozumieć, że pchnął nie zwykłego staruszka, ale człowieka, który ma wpływy i szacunek w najwyższych kręgach wojskowych. To bardzo proste, powiedział Stefan do pułkownika. Zostałem zaatakowany bez powodu przez tego strażnika. Mam świadków i prawdopodobnie nagrania z kamer bezpieczeństwa. Pułkownik Nowak spojrzał na Pawła wzrokiem człowieka, który widział już wiele przypadków nadużycia władzy. Jako oficer wojskowej policji miał do czynienia z różnymi sytuacjami, ale atak na generała był czymś wyjątkowym, nawet w jego doświadczeniu. Posterunkowy, zaczął pułkownik, sprawdzając identyfikator Pawła. Kowalski. Czy zdaje sobie pan sprawę z powagi swojego czynu? Paweł próbował coś powiedzieć, ale słowa nie chciały mu przejść przez gardło. Wreszcie wydukał: nie wiedziałem, że to generał. A gdyby to nie był generał? Zapytał pułkownik ostro. Czy to znaczy, że można bezkarnie atakować starszych obywateli? Czy pan myśli, że ranga wojskowa jest jedynym powodem, dla którego należy traktować ludzi z szacunkiem? Stefan słuchał tej wymiany zdań z uwagą. Cieszył się, że oficerowie rozumieją istotę problemu. Nie chodziło tylko o jego osobę, ale o podstawowe zasady cywilizowanego społeczeństwa. W tym momencie dało się słyszeć głośny huk śmigłowca. Przez szklane ściany dworca widać było, jak wojskowy helikopter ląduje na pobliskim placu. Paweł patrzył na tę scenę z rosnącym przerażeniem. To było jak sen, albo raczej jak koszmar. Ze śmigłowca wysiedli dwaj oficerowie w galowych mundurach. Jeden z nich to był generał Andrzej Kowalewski, zastępca szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Drugi to pułkownik Adam Nowicki, szef bezpieczeństwa wojskowego. Stefan uśmiechnął się po raz pierwszy od początku całego incydentu. Generał Kowalewski był jego dawnym podwładnym, a teraz jednym z najważniejszych ludzi w polskim wojsku. Oczywiście przyjechał osobiście, gdy dowiedział się o ataku na swojego dawnego dowódcę. No to się zrobiło, mruknął major Mazur. Sam szef przyleciał. Paweł patrzył na śmigłowiec jak zahipnotyzowany. Przez chwilę myślał, że to halucynacja.
Niemożliwe, żeby pchnięcie staruszka sprowadziło wojskowy helikopter na dworzec w środku Warszawy. Ale to nie była halucynacja. Przez główne wejście dworca weszli dwaj generałowie. Ich mundury lśniły od orderów i odznaczeń. Generał Kowalewski szedł przez główną halę dworca z determinacją człowieka, który właśnie dowiedział się, że jeden z jego najbardziej szanowanych przełożonych został zaatakowany przez cywila. Za nim podążał pułkownik Nowicki, który już przygotowywał oficjalny raport z całego incydentu. Stefan wyprostował się na widok swojego dawnego podwładnego. Mimo lat, które minęły od jego przejścia na emeryturę, hierarchia wojskowa nadal znaczyła dla niego wiele. Generał Kowalewski podszedł do niego i zasalutował z głębokim szacunkiem. Panie generale, kiedy tylko usłyszałem o tym, co się stało, natychmiast przyleciałem, powiedział generał Kowalewski. Czy jest pan ranny? Czy potrzebuje pan pomocy medycznej? Stefan pokręcił głową. Fizycznie jestem w porządku, Andrzeju, ale to, co się stało, to nie jest sprawa osobista. To jest sprawa o szacunek dla polskiego munduru. Generał Kowalewski skinął głową, rozumiejąc dokładnie, o co chodzi swojemu dawnemu dowódcy. Potem spojrzał na Pawła, który stał teraz w otoczeniu oficerów, jak przestępca przed sądem. Który to ten człowiek? Zapytał generał, a jego głos był lodowato spokojny. Stefan wskazał na Pawła. Ten młody strażnik. Nazwał mnie żebrakiem, ośmieszył moje dokumenty z ministerstwa, a na końcu mnie pchnął. Generał Kowalewski podszedł do Pawła z miną, która nie wróżyła nic dobrego. Jak się nazywasz? Paweł. Paweł Kowalski, wykrztusił strażnik. Paweł Kowalski, powtórzył generał. Czy wiesz, kogo zaatakowałeś? Czy masz pojęcie, kim jest generał Zawadzki? Paweł pokręcił głową. Wiedział już, że to generał, ale nie miał pojęcia o jego historii czy zasługach. Generał Zawadzki to jeden z najbardziej zasłużonych oficerów w historii polskiego wojska, powiedział generał Kowalewski. Człowiek, który ryzykował życie dla tego kraju więcej razy niż ty masz lat. Człowiek, któremu zawdzięczamy bezpieczeństwo, które pozwala takim jak ty na spokojne życie. Paweł czuł się coraz mniejszy z każdym słowem. Zrozumiał, że nie tylko zaatakował starszego człowieka, ale także żywą legendę polskiego wojska. Pułkownik Nowicki zbliżył się do Pawła z dokumentami w ręku. Posterunkowy Kowalski, zostanie wszczęte przeciwko panu postępowanie za napad na oficera Wojska Polskiego. To przestępstwo zagrożone karą więzienia do pięciu lat. Paweł poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Pięć lat więzienia za pchnięcie staruszka na dworcu. Jeszcze rano był zwykłym strażnikiem, który szedł do pracy jak co dzień. Teraz stał w otoczeniu generałów i pułkowników, grożono mu więzieniem, a nad jego głową krążył wojskowy śmigłowiec. Stefan obserwował reakcję młodego strażnika z mieszanką współczucia i determinacji. Wiedział, że Paweł w końcu zrozumiał powagę swojego czynu, ale wiedział także, że sprawiedliwość musi zostać wymierzona. Panie generale, zwrócił się pułkownik Nowicki do Stefana. Czy życzy pan sobie, żeby ten człowiek został aresztowany już teraz?
Stefan zastanowił się przez długą chwilę. Patrzył na Pawła, który drżał ze strachu, prawdopodobnie po raz pierwszy w życiu zdając sobie sprawę z konsekwencji swoich działań. Potem spojrzał na gromadę oficerów, którzy przylecieli, żeby go wesprzeć. Chcę, żeby był osądzony zgodnie z prawem, powiedział Stefan. Ale zanim to się stanie, chcę, żeby zrozumiał coś ważnego. Podszedł bliżej do Pawła, opierając się na lasce. Młody człowieku, nie zaatakowałeś tylko mnie. Zaatakowałeś każdego weteran, każdego starszego obywatela, każdego człowieka, który wydaje ci się słaby lub bezradny. Paweł słuchał z opuszczoną głową. Łzy zaczęły mu płynąć po policzkach. Ale, kontynuował Stefan, jeśli naprawdę zrozumiesz, co zrobiłeś, jeśli nauczysz się szacunku dla innych ludzi, może uda ci się z tego wyciągnąć naukę. Generał Kowalewski patrzył na swojego dawnego dowódcę z podziwem. Nawet w takiej sytuacji Stefan myślał o edukacji, a nie o zemście. Panie generale, powiedział generał Kowalewski, jak zawsze pan pokazuje, co znaczy prawdziwe przywództwo. Ale sprawiedliwość musi być wymierzona. Stefan skinął głową. Oczywiście, niech prawo idzie swoim torem, ale może ten młody człowiek wykorzysta tę lekcję konstruktywnie. Dwie godziny później Paweł siedział w areszcie, czekając na transport do sądu. Cała jego pewność siebie i arogancja zniknęły jak dym. Myślał o tym, jak w ciągu kilku minut jego życie zostało całkowicie wywrócone do góry nogami. Jeszcze rano był strażnikiem na dworcu. Teraz był oskarżony o napad na generała. Stefan tymczasem dotarł na swoje spotkanie w ministerstwie, choć z dwugodzinnym opóźnieniem. Komisja do spraw emerytur wojskowych przyjęła go z największymi honorami, a sprawa jego świadczeń została załatwiona natychmiast. Ale Stefan nie myślał o pieniądzach. Myślał o młodym strażniku i o tym, ile jeszcze takich Pawłów traktuje starszych ludzi jak śmieci. W mediach szybko pojawiła się informacja o incydencie na dworcu. Strażnik zaatakował generała. Brzmiały nagłówki. Nagranie z telefonów świadków trafiło do internetu, gdzie stało się wiralem. Paweł został bohaterem negatywnym, symbolem arogancji i braku szacunku dla starszych. Proces odbył się miesiąc później. Paweł przyznał się do winy i przeprosił publicznie. Stefan stanął przed sądem jako świadek i ponownie pokazał swoją klasę, prosząc o łagodny wyrok dla młodego człowieka. Sądzę, że więzienie go nie nauczy, powiedział Stefan do sądu. Ale praca społeczna w domu opieki dla weteranów może mu pokazać, jak ważny jest szacunek dla starszych. Sąd przyznał Pawłowi karę w zawieszeniu oraz dwieście godzin prac społecznych w domu opieki. Rok później Paweł kończył swoją karę prac społecznych w domu opieki dla weteranów wojennych. Przez te dwanaście miesięcy zmienił się nie do poznania. Słuchając historii starych żołnierzy, zrozumiał, jak wiele poświęcili dla kraju. Nauczył się szacunku, pokory i współczucia. W ostatni dzień swoich prac społecznych został poproszony do gabinetu dyrektora. Ku jego zdziwieniu czekał tam Stefan Zawadzki.
Słyszałem, że świetnie się pan sprawuje, powiedział Stefan. Weterani mówią o panu z uznaniem. Paweł nie mógł powstrzymać łez. Panie generale, nie mogę przeprosić za to, co zrobiłem, ale dzięki panu nauczyłem się, co znaczy prawdziwy honor. Stefan uśmiechnął się. To właśnie chciałem usłyszeć. Mam dla pana propozycję. Okazało się, że Stefan został przewodniczącym nowej fundacji pomagającej weteranom. Potrzebował młodych ludzi, którzy rozumieliby problemy starszych obywateli. Czy byłby pan zainteresowany pracą w naszej fundacji? Zapytał Stefan. Paweł nie mógł uwierzyć. Człowiek, którego zaatakował, oferował mu drugą szansę w życiu. Tak, panie generale, bardzo chciałbym. Stefan skinął głową. Dobrze, ale pamięta pan, każdy obywatel zasługuje na szacunek, niezależnie od wieku, wyglądu czy pozycji społecznej. Rozumiem, panie generale, i nigdy tego nie zapomnę. Dwa lata później Paweł został koordynatorem programu pomocy weteranom. Jego historia stała się przykładem tego, jak jedna lekcja może zmienić życie człowieka. A Stefan? Dalej jeździł pociągami, ale teraz każdy strażnik na każdym dworcu wiedział, kogo ma przed sobą i traktował go z należytym szacunkiem. Historia zatoczyła koło. Młody człowiek, który kiedyś symbolizował arogancję i brak szacunku, stał się obrońcą tych, których kiedyś poniżał.